Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry The First Descendant, w którym pokażę Wam, jak poradzić sobie z zadaniami związanymi ze zbieraniem cząsteczek Żelaznego Serca w Wąwozie Białej Nocy. Jeżeli odpalimy sobie przegląd misji na Wąwozie Białej Nocy, to będę się musiał bez bicia przyznać, że zaraz po patchu, nie będąc świadomym tych misji, potrzebowałem coś szybko przyfarmić. No i tak jak widzicie, parę misji mi już zaliczyło. Na elity i na 10 misji, zaraz Wam pokażę, co zrobiłem. Jest tutaj taka specjalna misja, pewnie możecie ją kojarzyć z moich poprzednich materiałów, nazywa się Granica Prawdy. No i ta misja polega na bieganiu w kółko, żeby farmić niebieskie mózgi do katalizatorów krystalizacji. No i tutaj pojawiają się łącznie 3 elity, dlatego te 10 misji i te 3 elity mam zaliczone. A myślę, że tak czy inaczej możemy to sobie zobaczyć na żywo. Jeżeli chodzi o posterunek reaktor fuzyjny, też pokażę, natomiast zaraz po tym, jak przejdziemy sobie przez tą misję, to myślę, że polecę znowu 5 operacji infiltracji, których nigdy nie potrafię na tej liście znaleźć, tak żeby może coś z tych 75 czempionów nam wpadło, może pewnie jakiś dowódca też wpadnie do kolekcji. Tak, przypominam sobie, że właśnie z katafalkiem mieliśmy taki dzień, gdzie biegaliśmy tutaj, zbieraliśmy te niebieskie mózgi. No i tutaj na tym naszym głównym cyplu pojawiają się, tak jak widzicie, przeciwnicy, których rozszarpujemy, elity. Co misję zaliczało nam 3 elity, więc powiedziałbym, że całkiem, całkiem niezły wynik. Jeżeli mamy do ubicia 15 elit, to nawet nie mając żadnej, 5 razy tą rundę wystarczy odpalić i jest z głowy. Dodatkowo wpada postęp na zrobienie 5 misji, więc razem z 5 infiltracjami tak naprawdę byłoby z głowy. No i tak jak widzicie, ja tutaj właśnie ukończyłem przed momentem elita, to pewnie było na liczbę misji. No, dokładnie. Dobra, polecimy teraz z infiltracją. To jest chyba najdłuższy obiektyw, z którym schodzi w trakcie robienia tych zadań. Ja sobie wybiorę laboratorium i materiał amorficzny 107 ze względu na to, że potrzebuję <laughs> nadal schematu miecza poświaty, więc to jest mój docelowy target. Lecimy Biolab. Misja całkiem prosta, bym powiedział, jeżeli znacie pewne sztuczki, które tutaj można zastosować. Nie patrzyłem, niestety nie zapamiętałem tego wyniku, który musimy uzyskać, więc polecę tak czy inaczej na full.
Commence mission to recapture the bioexperiment lab.
Co tu mamy? Aha, po prostu tych przeciwników. Tak ponownie wiem, że się pewnie powtórzę w stosunku do poprzednich nagrań, ale ostatni raz na tej misji byłem jeszcze przed patchem, która zmieniała mechaniki, które widujemy w trakcie tych operacji infiltracji, więc też się lekko zastanawiam, co z mojej wiedzy będzie nadal aktualne, a co będzie wymagało jakiejś poprawki. Na wszelki wypadek będę rozwalał wszystkie te. O proszę, jest czempion. To dobrze. Jest i drugi czempion. To bardzo dobrze. Tylko jeszcze, żeby chciał łomot dostawać, to już by było w ogóle super. Trochę się wesprę Gregiem. To jest jeden z moich ulubionych typów przeciwników. Ci stwory, które żygają promieniem przez całą mapę. Dla mnie to jest straszne oszustwo. Generalnie skoro oni mogą mieć takie ataki na całą mapę, to ja też bym poprosił. No, sięgnij, proszę, sięgnij, super. Lecimy dalej. Tutaj w dół znowu. Chyba jeszcze raz w dół. Tylko uważaj, nie, to jeszcze nie tutaj ta. W sensie ten basen z kwasem. Nie pamiętam, co my tam mieliśmy w przeglądzie. Czy było rozwalanie beczek, skrzynek, czy zbieranie amunicji. Dlatego na wszelki wypadek będę robił wszystkie trzy na razie przynajmniej. No, tu jest to jeziorko z kwasem, o którym myślałem. Tu jest kolejne. Tu była dość irytująca sekcja na tym biolabie wcześniej. Ciekaw jestem, czy ją zostawili, bo polegała na bronieniu bardzo małego kółka, więc ciężko się to robiło bany, bo nie można było za daleko biegać. Wydaje mi się, że znowu mignął mi tutaj czempion. To byłoby bardzo fajne. Tak, chyba się pozbyli tej mechaniki, bo widzę, że te dwa kółka, które tu są, się już nie świecą, a na nas po prostu wychodzi coraz więcej i więcej przeciwników.
To w sumie dobrze, bo ta mechanika była irytująca. A tak, no wydaje mi się, że będzie zdecydowanie łatwiej. Zwłaszcza jeśli mamy Bunny, która jedyne co musi robić, to po prostu biegać. Halo, gdzie ty biegłeś, gościu? Ja tu byłem. Tu. Oj, no właśnie, tak myślałem, że się zdetonuje już jak przy lądowaniu widziałem te dwa składy z amunicją, to było już za późno. Autodestrukcyjne chłopaki, nie wydropił ktoś jakiejś apteczki? Niestety nie. Ale jest robocik. Nope. Tu będzie kolejna zjeżdżalnia. I tutaj była kolejna taka przydługa O proszę. Chyba się jej pozbyli. Trzeba było najpierw pobiec tam, żeby odblokować ten albioński... O, <laughs> ale się na typa wtoczyłem. Trzeba było tam odblokować albioński przekaźnik, którego się broniło. Na szczęście pozbyli się tego. No to było tak durne, że ci przeciwnicy się nie respawnowali od razu, jak się wchodziło tutaj do tej sekcji. Tak, no zdecydowanie lepiej to teraz wygląda. Nawet z tymi typami, którzy nas mogą wysadzić. Biorę w ciemno taką zmianę niż to, co było wcześniej. Oj, ja tu strasznie duże wciry zbieram. Co tu jest? To jest zwykły typ. Wiem, że to chociaż jakaś elita. Okej, i lecę dalej. No tutaj trzeba zawsze zakręcić. Spadamy na dół. Ui. I jesteśmy już u Brambosa.
Teraz jeszcze tylko, żeby przeciwnicy się tutaj szybciej trochę zebrali. Jest jakaś skrzynka, rozbiję. Też jest jakaś skrzynka. O! Widzę, że mnie czempion złapał w swój zielony uścisk. Nie chce puścić. Ale to dobrze, to bardzo dobrze, bo znaczy, że nam się robią dodatkowe misje do postępów odnośnie cząsteczek. Okej, to byli wszyscy. Teraz powinien pojawić się bossu bossu. Ale mnie przeorał. No zobaczmy, czy burzową klatką pójdzie lepiej. Wygląda na to, że minimalnie lepiej. Trzeba się tu kręcić gdzieś w okolicy tych skrzynek, żeby bossu bossu nie miał za łatwo z trafianiem nas. Wow! Widziałem, że we mnie leci i nie mogłem kliknąć tego kontrola, żeby się odtoczyć. Halo, no, rozwal mu tę kulę. Świetnie. I dawaj, wal go znowu na... Nie wiem, chciałem powiedzieć na pysk, ale nie wiem, czy to ma pysk. Czegoś te kule wylatują, ale to może są jakieś te zarodniki albo inne dziadostwo. Dobra, tu widzę, tak, strategia jest taka sama jak kiedyś, wystarczy po prostu biegać wokół niego i jego ataki nie są wystarczająco szybkie, żeby nas trafić. Wow. Byle nie za blisko, bo to już mogło być niebezpieczne. No. No weź gościu już wykituj.
Mission complete. Good job, Descendant.
Tak jest. No. Udało się osiągnąć zakładany cel. Jedna misja infiltracji z głowy. Zrobię jeszcze 4 i zobaczymy się na tak naprawdę podsumowaniu z tego, co udało się tutaj ugrać.
Ok, infiltracje zrobione. Zobaczmy, co nam się udało w ten sposób ugrać. Jakbyśmy sobie popatrzyli, to tak, misje już miałem zaliczone, elity, 15 elit zaliczone, natomiast tutaj jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ padło aż 44 czempionów, jeżeli chodzi o te operacje infiltracji, więc tak naprawdę pewnie jeszcze 4-5 razy można by było powtórzyć to biolaboratorium i mielibyśmy tą misję, to zadanie z głowy. Natomiast ja spróbuję znaleźć jakąś taką ad hocową lokację, gdzie moglibyśmy sobie tych czempionów powbijać. No a to, co nas teraz czeka, to seria związana z otchłanią. Dobra, fragment otchłani z elementem, z atrybutem na toksynę, także Freyna wyekwipowana. Próbuję właśnie nie spaść, <laughs> nawet się udało. Tutaj niestety ten fragment otchłani wymaga delikatnych manewrów akrobatycznych, żeby się do niego dostać. Jest też drugi na wąwozie Białej Śmierci, tak? Białej Nocy, co ja z tą śmiercią. W wąwozie Białej Nocy drugi fragment otchłani z atrybutem toksyny, jakoś tak powiedziałbym, ten mi się bardziej podoba. Czy ja dobrze widziałem, że to od razu zalicza, wystarczy odpalić ten odłamek? Teraz na to zwróciłem uwagę, niesamowite. Nawet nie trzeba go kończyć. No nic, jak już jestem Freyną, już go odpaliłem, to zawsze to wpadną jakieś te odłamki, także dobijmy to. Ale dobrze wiedzieć, po którymś razie zwróciłem uwagę, że zalicza te fragmenty otchłani dopiero, w sensie już w momencie odpalenia słupa, a nie w momencie zakończenia questa. Wydaje mi się, że to chyba nie powinno tak wyglądać. Ciekaw jestem, czy w nadchodzącym patchu dostaniemy na to właśnie łatkę, że jednak będzie zaliczało dopiero po fakcie. Można teraz w takim wypadku na pewno skorzystać, jeżeli nie chcecie robić odłamków, żeby je szybciej w sensie skończyć te zadania. Wystarczy samo odpalenie słupka. Powiedziałbym, że nic specjalnego tutaj się nie dzieje. Największym wyzwaniem są chyba ci właśnie akolici, tak? Azteci? Jakoś tak. Ci z tarczą. Ci z kolczastą tarczą mogą stanowić jedyny ewentualny problem.
Ci tam wleźli na sześcian i zadowoleni. Będą mi uniki robić. Następny. W sumie dobrze wyszło, bo się przynajmniej plecami odwrócił. Dobra. Tym sposobem fragment otchłani skończony, <laughs> mimo że niewymagane, ale na przyszłość jakby spaczowali, to w ten sposób to wygląda. Zarówno temat z posterunkiem, jak i z dowódcami wydaje mi się, że możemy dobić na tym jednym konkretnym miejscu. Nie kojarzę tutaj jakichś misji, gdzie bym chciał tych komandorów mordować, dowódców. Więc wydaje mi się, że ten posterunek jest w sumie ok. Pamiętam, że tutaj się farmi ten materiał amorficzny, z którego można otwierać, z którego może wypaść Ultimate Bunny, więc jeżeli jeszcze nie macie, to tak czy inaczej byłaby tutaj dobra okazja do tego, żeby sobie ją przyfarmić. Pyk, trzecie i wylazło tam do zagłady. Ale mam zeza. Może zdążę? Tak, zdążyłem wrzucić niewidkę. Pozbieram tu jakieś apteczki. Palimy czwórkę. Zawsze to dodatkowe obrażenia w typów. O, posterunek zaliczony, dowódca ubity. Ja tu właśnie podobijam tych dowódców. W regionie szczytów załatwiliśmy zarówno fragment otchłani, jak i posterunek Vulgusów, więc nie pozostaje nic innego, jak odpalić tutaj także reaktor. Pojawiają się tutaj dwie elity, z tego co pamiętam, więc jeżeli mielibyście czempionów z głowy i same elity do dobicia, to jest to, wydaje mi się, bardzo dobre miejsce. Zwłaszcza po tym, jak poszedł nerf i to, co tutaj sobą reprezentują, jest wręcz śmieszne. O, właśnie, o wilku mowa.
No i tyle. Prosty reaktor. Nie wiem, czy nie jeden z najprostszych, wręcz bym się pokusił o takie stwierdzenie, a dwie elity do zadań wpadają. Zostali nam do dobicia czempioni. Powiedziałbym, że znalazłem misję, która ma całkiem ok rezultaty, nie jakieś fenomenalne, żebym się zachwycał. Jest to eksterminacja tutaj, tak jak widzieliście na mapie. Plus jest jeszcze taki, że jest tutaj kilka beczek do zdetonowania, więc oraz jakieś tam zasoby do podniesienia, więc przy okazji można też robić te dwa pozostałe questy, które jeszcze nam na liście zostały. Jakoś tak na tej infiltracji nie było za dużo ani beczek, ani materiałów wybuchowych, w sensie tych beczek z amunicją do podnoszenia, żeby można było to sensownie robić. Bo jak na złość o właśnie, dobra. Beczki wysadzone, ale wydaje mi się, że jak na złość teraz mam chyba gorszy run, bo nie widzę aż tylu czempionów, co jak tutaj testowałem, bo zanim zdecydowałem się nagrać informację o tej rundzie, zrobiłem ją chyba 3 razy i średnio wychodziło między 5 a 6 czempionów. O, tak jak widzicie, tutaj się teraz dwóch pojawiło, także już trochę lepiej. Niestety jest to random i możecie mieć więcej lub mniej szczęścia na tej i na innych rundach. Na końcu jest też elita, także wpadnie też do questa ze statystykami dla elit. Git. I zobaczmy sobie, jak to się odbyło. No, nie najgorzej, no bo chyba trzech mi teraz zaliczyło, mogłoby być lepiej. Niestety random, elity mam zaliczone, no i jeszcze te zapasy do podniesienia. Jeśli chodzi w sumie o same zapasy, wydaje mi się, bo to jest pierwsza taka sytuacja, gdzie jakoś tak naturalnie nie wpadły te beczki, więc myślę, że mogę Wam od razu pokazać, gdzie znalazłem takiego sweet spota, jeśli chodzi o beczki. Zawsze tutaj przychodzę, jeżeli potrzebuję tych materiałów z wąwozu Białej Nocy, ponieważ mamy tutaj bardzo fajnie ulokowane trzy beczki zaraz obok siebie. Dokładnie tu. Jedna pyk i dwie schowane pod wodospadem. Pyk.
No, otwieraj. I trzecia pyk. Quest zaliczony, gdzieś tam w oddali jeszcze jakieś migają, ale ja generalnie tylko te trzy robię i się teleportuję. No i po dobiciu tych czempionów na misji, którą przed chwilą pokazałem, to będzie wszystko, jeśli chodzi o te nasze zadania na Wąwozie Białej Śmierci. Wąwozie Białej Nocy. Kończąc to wideo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wąwóz Białej Nocy nie był dla Was tak problematyczny i uciążliwy jak dla mnie. Chyba to była najgorsza mapa do tej pory, z jaką walczyłem, jeśli chodzi o te cząsteczki Żelaznego Serca. Dajcie znać w komentarzach, która mapa dla Was była najgorsza.